Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony DjXaorus i zapraszam Was na pierwsze wrażenia z gry RaiderZ. Jest to MMORPG 3D w klimatach fantasy, które za pośrednictwem dwóch firm trafiło w nasze ręce w fazie Open Beta. Jeśli chodzi o te firmy, jest to Perfect World oraz Gameforge. My będziemy grali na tej drugiej wersji. Mamy tutaj dwa serwery, jeden niemiecki, drugi angielski. Oczywiście na początek stwórzmy sobie postać, rozpoczniemy swoją przygodę od zera. Do wyboru mamy oczywiście płeć, jest to kobieta i mężczyzna. Wpiszmy sobie jakieś imię. Następnie możemy wybrać głos, jakim będzie się posługiwać nasza postać. My wybierzmy na przykład ten. No i następnie wybieramy style walki. Mamy tutaj cztery style. Jest to Defender, Berserker, Cleric oraz Sorc. Oczywiście mają być dostępne jeszcze dwie klasy. Ja w tej chwili bardzo marzę o łuczniku, gdyż taka klasa przydałaby się w owej grze. Typowa, dystansowa, używająca właśnie łuku bądź kuszy. My wybierzmy może sobie Defendera. No i wybieramy oczywiście twarz. Mam tutaj sporo tych rodzajów twarzy. Ta jest nawet ładna. Następnie wybieramy kolor skóry. I będzie coś takiego. No i make-up, jaki będzie na naszą postać nałożony, co jakoś tam uwyraźni dodatkowe cechy danej twarzy. Następnie wybieramy włosy. Mamy dość dużo fryzur. Niech będzie może. Dobra. Coś takiego. O. No i kolorek czarny. Następnie możemy sobie dowolnie dostosować różnego rodzaju takie aspekty jak oczy, które mogą być na przykład zielone. No i jakiś tam tatuaż na twarzy możemy sobie walnąć. Jego rozmiar możemy wybrać, no i ułożenie na twarzy. Więc coś takiego nie będziemy się bawić. No i następnie możemy sobie wybrać ciuszki, jakie będziemy mieli na początku naszej przygody z grą. Niech to będą te ciuszki. No i wybierzmy sobie kolor. Czarny. Dobra. Klikamy Create Character. No i jeżeli postać zostanie stworzona, to pojawi właśnie nam się na liście postaci. Za chwilkę spotykamy się w grze. Ok, i jesteśmy w grze. Jak widzicie, przygodę z naszą produkcją rozpoczynamy w jakimś takim lasku niedaleko ruin, na jakiejś budowli. Tutaj na środku stoi gość, oczywiście pod niego podejdziemy. Klikamy literkę E.
Przybliża nam się kamerka, akceptujemy, no i biegniemy dalej. Oczywiście na mapce, która jest, kliknę Escape, jest tutaj właśnie, mamy zaznaczony cel misji, gdzie mamy go szukać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy dokładny opis danego celu. Jeśli chodzi o interfejs, mamy tutaj jeszcze, jak widzicie, możemy sobie to wszystko przesuwać. Mamy życie, manę oraz punkty energii, które będą wykorzystywane podczas robienia różnego rodzaju ruchów naszą postacią. Mamy tutaj również czat, który można sobie dowolnie zwiększać, powiększać i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Zwiększać, powiększać. No i mamy tutaj jeszcze pasek skilli, a pod spodem taka delikatna kreseczka, jest to pasek doświadczenia. Tak mniej więcej przedstawia się interfejs, jest on naprawdę bardzo fajnie wkomponowany, minimalnie zajmujący ekran. Mi to aktualnie się bardzo podoba. Dobra, klikam literkę E. No i proszę bardzo, mamy już quest wykonany, misja została wykonana. Jak widzicie, od razu nam skoczyło doświadczenie. No i jeszcze jedna misja, która bierze nam się automatycznie. Ok, wzięliśmy. No i proszę bardzo, celem misji jest tutaj zabić jaszczury. No i następnie jakiś list donieść. Ok, no to najpierw bijemy za pomocą lewego przycisku myszy. Wyciągamy sobie mieczyk, no i możemy bić sobie właśnie klikając dwukrotnie dany przycisk, na przykład W, czy też resztę przycisków kierunkowych. Wykonujemy różnego rodzaju uniki. Za pomocą prawego przycisku myszy możemy parować ciosy przeciwnika. O, proszę bardzo, nawet nam to idzie. No i proszę bardzo, udało nam się zabić jednego. Klikamy dwukrotnie E. Nasza postać zbiera automatycznie rzeczy, które zostały wydropione. No i w tej chwili parujemy. Hit, hit, hit. Parujemy. O, proszę bardzo. To jest bardzo ciekawy aspekt gry. Nasi przeciwnicy mogą miotać właśnie naszą postacią, no i rzucać nią w różnych kierunkach, wykonując przy tym specjalne umiejętności. Proszę bardzo, tutaj mamy jakiegoś drzewoluda, zaraz pod niego podejdziemy, ale na początku wykonamy misję. O, proszę, nawet parowanie tutaj nie działa. Dość ciekawy aspekt.
No i proszę bardzo, wszedł level. Klikam literkę T, gdyż na to wskazuje nasz samouczek. No i możemy wybrać jedną z umiejętności. Jak widzicie, drzewko bardzo fajnie, bardzo przejrzyście zrobione. Nie ma tutaj żadnych takich dodatkowych zagmatwań. Wszystko linijkami, ładnie strzałeczkami wyprowadzone. Mamy 4 drzewka jak na razie. Nie wiem, czy możemy brać umiejętności naszych kolejnych klas, ale chyba nie bardzo z tego, co widzę. Jeszcze raz kliknę literkę T. No i tak, wybierzmy sobie Strike of Rain, a niech to będzie coś takiego. A co? Tutaj mamy pasywkę jeszcze, która zwiększa władanie umiejętnościami naszego Defendera. No i proszę bardzo, od razu nam się skill załadował na paseczek. Zobaczmy, jak wygląda. No i proszę bardzo, bardzo ciekawa animacja. Automatycznie skill AOE, czyli obszarówka, klikamy E, klikamy E, zbieramy wszystko ładnie. No i lecimy pod tego drzewoluda. Spróbujemy go zabić. Jest to naprawdę bardzo potężny. Proszę bardzo. Ale są to potworki praktycznie pierwszolevelowe, więc nie wiem, czego się spodziewać dalej. Chociaż w sumie wiem, bo już troszkę grałem. Jest tutaj jeden taki potworek bardzo ładnie wyglądający. Może później pod niego podejdziemy. No i proszę bardzo, zabiłem gościa. Nic z niego nie wypadło. No to lipa. Zabijemy ostatniego mopka i ruszamy w dalszą podróż po krainie. Bardzo fajną sprawą w grze jest to, że możemy przemieszczać się między kanałami danego serwera, nie zmieniając, nie wychodząc przy okazji, nie wylogowując się. Mamy tutaj po prostu taką opcję, klikamy sobie, no i w tej chwili mamy 4 kanały otwarte, ale w godzinach szczytu, kiedy gra wyszła i była już właśnie otwarta, było bodajże 14 czy 15 kanałów, na których można było się bezproblemowo przemieszczać. Moim zdaniem dość ciekawa sprawa, gdyż po prostu bardzo fajnie się między takimi kanałami przemieszcza, nie trzeba tracić czasu na wylogowywanie się i ponowne łączenie się z grą. Szybko to w miarę dynamicznie leci. Tutaj nam się litereczka, Boże, klawisz Ctrl pokazał. Dzięki niemu możemy sobie właśnie kursorek na wierzch wyciągnąć. Dobra, gdzie mamy tutaj questa? Tutaj mamy questa, o. No i proszę bardzo, jakieś takie delikatne ścinki. Mamy kowala. Ok, tutaj klikamy quest, coś tam, coś tam. No i proszę bardzo, będziemy Wykrawcimy sobie zaraz broń jakąś, ale najpierw pójdziemy jeszcze pogadać z tymi typkami, którzy są na statku. Proszę bardzo, tutaj uczty, jakieś różnego rodzaju zabawy na tym statku. Wszyscy się cieszą. Bardzo szczęśliwa społeczność gry. Klikamy complete i kolejny questik complete. No i mamy questy załatwione. Teraz weźmiemy sobie kolejne zadanko.
No i będziemy zaraz krawcili, ale najpierw trzeba, co trzeba? Trzeba zniszczyć parę krabów. O, proszę bardzo, jeszcze tutaj chyba jakieś zadanko jest u tego gościa. Klikamy Leave Quest. Ok. I lecimy w to miejsce. Jest to oczywiście wyspa początkowa, dalej są jakieś tam inne krajobrazy. Mopki oczywiście dużo trudniejsze, dużo bardziej masywne i ciężkie do pokonania. Wykorzystują one naprawdę nasz każdy słaby punkt, więc musimy się sporo umachać i oszczędzać naszą energię, aby przypadkiem nie stracić jej, gdy na przykład potworek będzie wykonywał specjalne uderzenie. Mamy możliwość tutaj również, jeżeli będę miał okazję wam to pokazać, przechwycenia broni przeciwnika i używania jej przeciw niemu. Gdy oczywiście padnie, broń z niego wyleci. O, proszę bardzo, możemy zbierać również materiały. Broń z niego wyleci, no i wtedy możemy sobie ją spokojnie wziąć i użyć przy kolejnych oddziałach wroga. Zadaje ona specjalne obrażenia, dostajemy przy niej specjalne umiejętności, nasz paseczek skill się po prostu zmienia, no i wtedy już możemy sobie właśnie tamtą bronią bić. Do ciekawych rzeczy właśnie w tej grze należy to, że praktycznie wszystko, cały nasz oręż, całą naszą zbroję musimy sami sobie wykuć, wykraftować. Zbieramy praktycznie przez całą naszą podróż w grze materiały, które po prostu później zmieniamy, zamieniamy u kowala właśnie na różnego rodzaju bronie, zbroje. O proszę, właśnie wzięliśmy broń. Jak widzicie, zmienił nam się paseczek skilli, no i przez całe 10 sekund możemy tą bronią atakować. Proszę bardzo, rozleciał się bardzo ładnie na kawałeczki. Pojawiło nam się automatycznie jakieś logo nad naszą postacią, świadczące o tym, że wzięliśmy bufka właśnie z danego potworka. I po raz kolejny weźmiemy sobie broń. No i właśnie został potworek zabity. Dobra, mniejsza o to. Zajmijmy się teraz interfejsem wewnętrznym, który jest właśnie ukryty tutaj, o. Na początek postać. Jak widzicie, mamy tutaj nasze statystyki, nasz oręż, który aktualnie jest założony, różnego rodzaju kostiumy, jeżeli takie posiadamy. Oj, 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 zgasło nam. No i oczywiście życie, mana, poziom doświadczenia, exp i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze nauczone skille. Następnie mamy nasz inwentarz. W inwentarzu na początku dostajemy już wszystkie bronie, aby móc sobie spokojnie dostosować styl walki. Tutaj nie ma czegoś takiego jak ograniczenie do danej broni. Każda postać może używać każdej broni innych klas. No i oczywiście dlatego ja wybrałem w swoim magu tarczę, mieczyk, no i oczywiście magię. Tak to wszystko się ciągnie. Mam tutaj oczywiście jeszcze podzielone to wszystko na Przedmioty do założenia, no i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze nasze złoto. Ogólnie w inwentarzu jest 80 slotów, także każdemu powinno wystarczyć. Tutaj mamy nasze zadanka aktualne, dziennik, tutaj skille też Wam pokazywałem, bardzo fajne drzewko. Zakładka społeczna, taka jak party, gildia oraz przyjaciele, których aktualnie nie posiadam. Mapka. Ciekawe, czy da się, o proszę właśnie bardzo. Tak wygląda mapa świata. Świat jest półotwarty, gdyż są tutaj również instancje, które pojawiają się przy danych zadaniach. No i proszę bardzo, tak wygląda item shop. Item shop na razie nie jest jakiś tam specjalnie wywalony w kosmos. Mam tutaj różnego rodzaju rzeczy, jak widzicie. Do ulepszania itemów jeszcze nie ma nic. Z tego, co słyszałem w wersji Perfect World Entertainment czy International, jest już właśnie masa przedmiocików do ulepszania, które dają ogromną przewagę. Mam nadzieję, że tutaj czegoś takiego nie będzie. Póki co czegoś takiego nie ma, no i wszyscy się cieszą.
Are you done yet?
Dlatego wersja od Gameforge jest na razie tą lepszą. No i proszę bardzo, wykonaliśmy questa, wykonaliśmy zadanie.
What do you want?
No i trzeba sobie coś wykuć. Weźmy receptę. No i co wykujemy? Wykujemy sobie pewnie. Ciekawe, czy mi się to różni. Psychical Magical Attack. O proszę, może powinienem magię nosić Blunta. Dobra, craft item, yes. Od razu wyświetlają nam się materiały. No i proszę bardzo, stworzyliśmy. Piękna cutscenka się pojawia. Stworzyliśmy naszą broń. Kowal zaraz nas poinformuje o tym, że przedmiot został wykonany. No i możemy sobie założyć nasz mieczyk. Zaraz to zrobimy. Equip. O, tutaj jest nasz mieczyk. Dobra, mamy założony mieczyk. Niczym on się zbytnio nie różni od tego, którego mieliśmy chwilę temu. Wskakujemy wyżej. Hop, hop, hop.
Oh,
No i quest complete. Quest został wykonany. Kolejne zadanko za nami.
Eye for an eye, tooth for tooth.
Wskakujemy i lecimy dalej. Będziemy wykonywać kolejne zadanie. Tutaj jeszcze opcję Wam pokażę gry. Proszę bardzo. Game, Video, Audio, Controls. No i jeszcze tutaj jakieś opcje odnośnie trackera i tak dalej, i tak dalej. Teraz jak to wyłączyć? Jak to wyłączyć?
No i proszę bardzo, już coś zrypałem. O proszę, pojawiło się, no spoko. Lecimy teraz tutaj, jest kolejne zadanko. Jak widzicie, ogólnie jest na razie ubogie, ubogie to miasteczko, ale w następnym mieście, jeżeli będę miał czas, to wam jeszcze pokażę. Jest naprawdę sporo tych NPC-ów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko ładnie gra, dużo misji. No i tutaj mamy jeszcze takiego fajnego gościa, którego będziemy mogli używać za kilka zadań. Jest on od tego, aby wypożyczyć nam za 60 miedzi, czy też srebra, miedzi, tak miedzi, kurczaka, na którym będziemy jeździć. Bardzo fajny, bardzo sympatyczny mouncik, który nie jest usuwany, gdy nasza gra się wyłączy. Automatycznie po włączeniu gry on się pojawia i będziemy mogli na nim jeździć, aczkolwiek jeżeli zejdziemy z niego, to on znika, no i wtedy już nic nie możemy zrobić. Aktualnie jest event, możemy sobie zbierać dynie. Za te dynie możemy dostawać bodajże miotły, na których możemy latać. Dość fajna sprawa. Dobra, klikamy quest complete.
How was it?
No i proszę bardzo, kolejny level, już czwarty, już trzeci. O, zagalopowałem się, jeszcze czwartego miał nie będę.
You won't be disappointed.
Selling runs, accept. No i będziemy bili właśnie tego stworka, o którym wcześniej chciałem wam wspomnieć. Jest to bardzo fajne. O, tutaj shift. No proszę bardzo, nie musimy koniecznie używać dwukliku danego przyciska. Możemy sobie przytrzymać shift, no i nasza postać będzie się rzucać. Potworek w tej chwili padł, ale zaraz się zrespi. Jest to boss. Dobra, klikamy to. Będziemy mieli 3 skille. No i zaraz nam się tutaj to wszystko wyświetli. W kolejnych misjach jest bardzo fajna sprawa. Możemy się zmienić w łucznika i właśnie miotać strzałami. Możemy się zmienić w takiego rycerza w fajnej zbroi. Właśnie misja znajduje się tamta, właśnie tam w tym takim koloseum. O proszę, pojawił się potworek, no i lecimy. O, jak nas zawalił, masakra. To jest trzeci level potworka. Kurczę, chyba nie damy rady. Uf, unik. Ach, znowu nas zawalił. No nic, chyba padnę. Ze mnie taki lipny gracz. Ogólnie nie wiem, czy wspominałem, ale to chyba już samo z siebie wynika, że gra jest w systemie non-target. Jeśli chodzi o magów, nad naszą postacią pojawia się celowniczek i tak dalej, i tak dalej. Dzięki niemu możemy sobie celować. O, tutaj coś bardzo fajnego dropło, nie wiem, co to jest. HP nam się respi, proszę bardzo, jak fajnie. Dobra, lecimy, bijemy go szybko. Jak widzicie, boss z poziomem drugim. Dwie gwiazdki są, och, znowu nas zawalił.
Możemy go sobie loknąć za pomocą literki Y, ale on już padł. Proszę bardzo, zbieramy z niego wszystko. No i możemy sobie lecieć dalej. Dobra, ja teraz może przejdę na moją kolejną postać z tym lepszym levelem. Tam już może ogarniemy trochę fajniejsze rzeczy, jak na przykład dalsze tereny. Także do zobaczenia za chwilę. No i jesteśmy na mojej kolejnej postaci. Jest to 9. level mag. Tutaj już zajmiemy się sprawami audiowizualnymi, no i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pokażę wam jeszcze walkę na dalszym terenie, jakim jest właśnie to miejsce. Jest ono już za naprawdę takim fajnym miastem. Może zaraz do niego wrócimy. Dobra, jak widzicie, mam już celownik nad sobą, jako że jestem magiem. No i proszę bardzo, już nas pająk uwalił. Mówiąc brzydko. Ach, nie trafiłem. Jak widzicie, bardzo fajnie się walczy, aczkolwiek trzeba trochę praktyki złapać, bo dość ciężko przyzwyczaić się do tego systemu, jeżeli ktoś właśnie tak jak ja zazwyczaj grał w point clicky. Bijemy, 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 szybciutko. Jak widzicie, grafika nawet na fajnym poziomie stoi, można powiedzieć, że dość podobna jest do tej znanej nam na przykład z Tera Online. Wielu graczy na streamie takim jednym, mojego kolegi Graby, oczywiście zapraszam na stream jego, który się pojawia praktycznie co jakiś czas, co 2, co 3 dni jest strumyk. Oczywiście zapraszam. Właśnie tam mówili, że mylili właśnie tą grę z Terą Online. No faktycznie gra dość fajnie wygląda, dość fajnie się prezentuje, szczególnie na maksymalnych detalach, na których no ja niestety pograć w 100% nie mogę, gdyż Fraps no już by wtedy mocno szalał. Już i tak szaleje na tych detalach, ale na minimalnych wstyd grać. Dobra, mamy wilka, bijemy wilka. Jeśli chodzi o ścieżkę audio, dźwięki są takie średnie, można powiedzieć. Słyszałem lepsze soundtracki z gier. Tutaj to wszystko jest takie... Ach. Podobną ścieżkę dźwiękową słyszałem na przykład w grze Karos Online, z tego co pamiętam, to były właśnie też podobne takie dźwięki. Będziemy parować. Parujemy, parujemy, o proszę. Czwóreczka, trójeczka, dwójeczka, jedyneczka i bum, bum. No i proszę bardzo, przeciwnik padł. Nic z niego nie dropło. Dobra, wróćmy może do miasta, pokażę wam, jak mniej więcej wygląda miasto.
Troszkę ta droga będzie długa chyba. A nie, nie, w sumie nie taka długa. Myślałem, że na drugim końcu mapy jestem. No i zobaczycie, jak wygląda miasto. Tutaj mamy oczywiście jeszcze taki fajny myk. Pora dnia jest pokazana, czyli aktualny poziom zachmurzenia i tak dalej. Oczywiście można sobie mapkę przybliżać, oddalać. O, proszę bardzo, tak właśnie wygląda ten kurczak, na którym jeździmy. A dodatkowo jak się nim podskoczy, taką fajną niby kuleczkę magiczną za siebie puszcza za jednego skrzydła. Dość ciekawie to wygląda, bardzo sympatycznie. Jeśli chodzi o całość gry, gra ogólnie dość fajna, bo na przykład taki Vindictus czy też C9 nie oferują takiego dużego świata jak ten. Na przykład tutaj mamy właśnie ten półotwarty świat, można sobie śmiało pobiegać, czy też po instancjach, które są w niektórych questach wymagane, czy też właśnie po takim oto półotwartym świecie. Dość ciekawie to wygląda, dość ciekawie się prezentuje. No i proszę bardzo, będziemy wchodzić do miasta za pomocą takiego niby wiatru. No i proszę bardzo, wyświetliły nam się jakieś tam informacje odnośnie tego miasta. Monster is defeated. 3 monsterki zabiłem. No, ładuj się, ładuj. Dość długo się ogólnie mapki ładują, aczkolwiek da się przeżyć. No i jesteśmy w mieście, jak widzicie, takie ruiny. Bardzo fajne nawiązanie jest ogólnie moim zdaniem właśnie do takich greckich, starożytnych motywów. No ale już miasto, jak widzicie, troszkę inaczej się przedstawia. O proszę, jakie lagi, jejku. Jejku, jejku, sporo graczy, ogólnie gra świeża, także masa graczy gra. Dobra, nie wiem chyba w sumie po co wchodziłem do tego miasta, bo lagi będą niemiłosierne. Może zmienimy kanał, bo jesteśmy na kanale o populacji full. Ogólnie gra, proszę bardzo, dużo Polaków, jest system PvP, można sobie powalczyć. Wystarczy do danej osoby, na daną osobę kliknąć, można sobie śmiało wtedy wyzwać na pojedynek, pojawia się taki mieczyk. No i proszę bardzo, już mniej trochę lagów tych jest. Jeśli chodzi jeszcze o ciekawe aspekty, gra jest ogólnie dość ciekawie nastawiona na party. Oczywiście musimy walczyć z danymi jakimiś tam większymi bossami już w grupach, bo ciężko będzie samemu nam sprostać danemu zadaniu.
Take care of yourself.
Jak widzicie, mój ekwipunek tutaj jest w pełni wykraftowany. Proszę bardzo, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Dodatkowo do broni, zbroi w miejscach tych właśnie kółeczek, gdzie jest Jewel Enchant, możemy sobie wsadzić jakiś tam kamyczek, który podniesie nam daną statystykę, dzięki czemu gra będzie troszkę prostsza, choć z tego co wiem i tak podobno dalej jest dość trudno właśnie na wersji PW, z tego właśnie względu, że tam dali te różne przedmioty do Enchantu, no i niestety Enchantu, no i niestety właśnie Dzięki temu gracz z większą ilością gotówki władowaną w grę no ma sporą przewagę. Tutaj jeszcze póki co tego nie ma, można sobie śmiało pograć. Jeżeli ma ktoś ochotę, no to gra zaprasza. Moim zdaniem dość ciekawa produkcja, no i oczywiście warta uwagi, tym bardziej, że jest to jedyny chyba w tej chwili tak fajnie wykonany non-target, jeśli chodzi o gry darmowe, bo C9, czy też Vindictus, czy może nawet Dragon Nest nie oferują tak fajnego, tak fajnie wykonanego świata. Może gra nie jest jakaś tam super dynamiczna, aczkolwiek moim zdaniem dość ciekawie to wszystko się prezentuje. No cóż, ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do spróbowania właśnie RaiderZ. Dość fajna produkcja, jak już mówiłem. No cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!